Witam, mam na imię Maciej, prowadzę gospodarstwo rolne w powiecie tarnowskim, w gminie Skrzyszów. Łącznie obrabiam około sześćdziesiąt hektarów gruntów. Głównym zasiewem jest kukurydza stanowiąca pięćdziesiąt procent, ale też uprawiamy pszenicę, rzepak, owies. Kukurydza w moim gospodarstwie stanowi około pięćdziesiąt procent obszaru zasiewów, z czego jest też wymuszona w uprawie, jest wymuszona w monokulturze rolnej, przez co przekłada się na większą dbałość o tą roślinę w tym gospodarstwie. Kukurydza, jak widać, jeszcze u nas na polach stoi, ponieważ są to odmiany późne. Kukurydza w naszym gospodarstwie jest uprawiana na dość słabych glebach, bo to jest klasa bonitacyjna czwarta oraz piąta, nawet i szósta klasa. Choć jak na ten rok kukurydza wygląda bardzo ładnie, co można zauważyć, ponieważ nie występowały aż tak duże niedobory wody w okresie wegetacyjnym. Co do plonowania ciężko mi jest jeszcze określić, ponieważ jeszcze nie zaczęliśmy kosić kukurydzy, aczkolwiek myślę, że będzie to na dobrym poziomie, satysfakcjonującym w tym roku. A co do, można powiedzieć, co do zbóż, w tym roku też nie było źle w naszym rejonie, też były plony satysfakcjonujące, nie można narzekać pod tym względem. Głównym szkodnikiem u nas w uprawie kukurydzy są oczywiście jest zwierzyna łowna, przez co zapobiegamy stosując pastuchy elektryczne, ale też warto wspomnieć o omacnicy, prosowiance, która już można powiedzieć nawet w pierwszym i oraz drugim roku uprawy kukurydzy w moim gospodarstwie miała znaczący, znaczący obszar występowania, co przełożyło się w późniejszym czasie na utrudniony zbiór kukurydzy oraz na dużą, dużą, dużą ilość połamanych, połamanej kukurydzy. W uprawie kukurydzy również po zakończeniu zbiorów stosujemy mulczer w celu zmniejszenia populacji omacnicy prosowia-, prosowianki, ale również w celu poprawienia jakości słomy poprzez rozdrobnienie resztek pożniwnych, co zresztą przekłada się też na mniejsze występowanie patogenów w następnym roku, między innymi grzybów z grupy Fusarium. Docinacze w przystawkach nie załatwiają nam sprawy omacnicy, ponieważ one zostawiają nam tam zawsze te około piętnastu do dwudziestu centymetrów łodygi, a jak wiadomo, omacnica najbardziej lubi dolne części łodyg w kukurydzy, przez co, żeby zminimalizować te straty, trzeba wykorzystać mulczer w tej uprawie. Mimo tego, że w naszym gospodarstwie stosujemy mulczera w kukurydzy, no to wiadomo, ograniczyło to w ogromnym stopniu rozpowszechnianie, rozmnażanie się omacnicy prosowianki, lecz jak wiadomo, jest to motyl i ponieważ on migruje, no to z sąsiednich pól u sąsiadów wiadomo, zawsze były te naloty bardziej zauważalne, w, tak jak można, jeśli można tak ująć, w, na polach dalej oddalonych, też graniczących z kukurydzą, tak, tak zwanych sąsiadów. Wiadomo też, stosowanie mulczera przekłada się też na łatwiejszą uprawę resztek pożniwnych w kukurydzy, przez co sprzyja, sprzyja lepszemu przykryciu, mniejszemu zapychaniu się pługa, maszyn, no i jak wiadomo poprawy struktury gleby poprzez drobne rozdrobnie-, bardzo dobre rozdrobnienie. Jest szybciej, po prostu mineralizuje się ta słoma, no i ogólnie lepszy wpływ ma na strukturę gleby. U nas w gospodarstwie stosujemy mulczer bijakowy, młotkowy, co wpływa na wysoką jakość rozdrobnionych resztek kukurydzy. Można powiedzieć, że on bardzo nisko nam tę kukurydzę mulczuje, więc ta redukcja tej omacnicy jest dość wysoka. Ja poprzez współpracę tutaj właśnie z lokalnym dealerem, z firmą AGRO-MAREK, posiadam mulczery, dwa mulczery tylnoboczne. Najnowszym zakupem jest mulczer tylnoboczny marki tehnos. Odkąd w uprawie kukurydzy przykładamy większą wagę na rozdrobnienie tych resztek pożniwnych, można zauważyć dużo mniejsz, dużo mniej połamanych łodyg w kukurydzy, co, co przekłada się też na większy plon kukurydzy. Ale też warto, warto powiedzieć o tym, że rozpowszechniło się mulczerowanie kukurydzy, co można zauważyć po najbliższych sąsiadach. No i można powiedzieć, że populacja omacnicy w dużej mierze się zredukowała.